Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś mamy środę wieczorem i nagrywam dla Was ten filmik sprzed kościoła Nawiedzenia Świętej Maryi Panny w Ostrołęce. Jest to kościół, w którym dwadzieścia cztery godziny na dobę jest adoracja Najświętszego Sakramentu. Jezus Chrystus czeka na nas ukryty pod postacią chleba w monstrancji. Możemy zawsze, kiedy tylko chcemy, przyjść do tego kościoła i spotkać się z Jezusem Chrystusem. I dzisiaj właśnie przyszedłem na taką adorację, na spotkanie z naszym Panem. Przychodzę tutaj codziennie. A nagrywam to dzisiaj dlatego, że jutro jest czwartek, uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Jezusa Chrystusa, czyli Boże Ciało. A jak w każde Boże Ciało zwracamy uwagę na obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie. I zapraszam Was wszystkich do katechezy na temat obecności Jezusa pod postacią chleba. Jutro czwartek, bardzo ważne święto, Boże Ciało. Ja bardzo lubię tę uroczystość, kocham. Z jednej strony dlatego, że mówi o obecności Jezusa wśród nas w naszym życiu, a z drugiej strony taka ludzka rzecz, zawsze w Boże Ciało jest pogoda, zawsze świeci słońce, to gdzieś od zawsze pokazuje mi też, że to jest jeden dowód na istnienie Boga. Moi drodzy, na czym polega to święto? Otóż Boże Ciało to dzień, w którym my pokazujemy na zewnątrz, my manifestujemy swoją wiarę w realną i rzeczywistą obecność Jezusa Chrystusa pod postacią chleba. W tym małym, białym kawałku chleba, opłatku jest żywy Jezus Chrystus. Na mszy świętej, jak powiedział Jezus Chrystus podczas ostatniej wieczerzy, to jest ciało moje. Właśnie ten biały chleb to jest ciało Jezusa Chrystusa. To nie jest symbol, to nie jest znak, ale to jest prawdziwe, realne ciało. I właśnie dziś, jutro będziemy to wszystko świętować, będziemy chwalić Pana Boga i na zewnątrz pokazywać swoją wiarę, bo moi drodzy, wiara to nie tylko to, co mamy w sercu, to nie tylko nasze przekonania, ale to również nasz sposób życia, to również nasza, nasze świadectwo i też dlatego We wszystkich parafiach w tym dniu wychodzimy z procesją, z procesją po ulicach naszych miejscowości, aby właśnie pokazać, tak, wierzę, tak, Jezu Chryste, Ty jesteś pod postacią chleba. Tak samo jak kiedyś byłeś dwa tysiące lat temu ze swoimi apostołami, ludźmi współczesnymi tamtych czasów cieleśnie pod postacią ciała, a teraz jesteś pod postacią chleba z nami. Moi drodzy, i tutaj rodzi się bardzo ważne pytanie, które dzisiaj każdy z nas powinien odpowiedzieć sobie. Czy tak naprawdę wierzymy w obecność Jezusa Chrystusa pod postacią chleba? Czy tak naprawdę przyjmujemy sercem? Czy tak naprawdę, kiedy spotkamy się w Kościele <clears throat> przy wystawieniu, czy tak naprawdę, gdy spotkamy w naszych kościołach adorację Najświętszego Sakramentu, czy też mszę świętą, czy my widzimy, wierzymy, przyjmujemy, że to jest prawdziwy Jezus Chrystus? Jak to jest właśnie w naszym sercu? Dzisiaj odpowiedz sobie na to pytanie. Uroczystość Bożego Ciała, uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa mówi nam o obecności Jezusa w naszym życiu, obecności Jezusa wśród nas. Nasz Pan w Ewangelii zapewnił nas, że będzie z nami aż do skończenia świata. Dlatego, moi drodzy, dzisiaj Kościół głosi, przypomina, że Jezus Chrystus chce być w Twoim życiu, chce być w Twoim życiu obecny, chce być w Twoich sprawach, tych radosnych, ale też tych smutnych, chce być w Twoich wyzwaniach, trudach. Dlatego chociażby powstają coraz częściej na szczęście takie kościoły jak ten tutaj za moimi plecami, kaplice wieczystej adoracji, gdzie można zawsze pójść i powiedzieć Jezusowi, co mamy w sercu, wygadać się, wypłakać, wyżalić, ale też i podziękować Panu Bogu za wiele dobra, czy też pochwalić Pana Boga, sprawić, że żyjemy na co dzień Jezusem Chrystusem. Czy warto?
Moi drodzy, ja przychodzę tutaj codziennie i jestem przekonany po moim życiu, że warto. Naprawdę to zbliża, to pomaga, to niesamowicie łączy z Panem Bogiem. Nie tylko mnie, kapłana, ale ja spotykam tu mnóstwo osób, które codziennie są, przychodzą, rozmawiam też z tymi osobami, oni mówią, że naprawdę po takiej adoracji mogą odczuć pomoc Pana Boga w życiu, ale też i w swojej relacji do Boga, w swojej duchowości, w swojej wierze, religijności. Droga do wiary, droga do Boga prowadzi właśnie między innymi przez spotkanie z żywym Jezusem w adoracji. Moi drodzy, kiedy mówię o obecności Jezusa w Najświętszym Sakramencie, to przychodzi mi na myśl wiele cudów eucharystycznych. Co to jest cud eucharystyczny? To takie momenty, to takie wydarzenia, w których Jezus Chrystus naocznie nam, ludziom pokazał: patrzcie, jestem obecny realnie w tym Najświętszym Sakramencie, w tym kawałku chleba. I w cudzie eucharystycznym ten biały chleb, opłatek, przemieniał się w realny mięsień, w realny kawałek mięśnia, czy też z tego kawałka chleba płynęła krew. Wiele badań naukowców, różnych laboratoriów cały czas praktycznie dają ten sam finał badań, że jest to mięsień serca człowieka, mało tego, człowieka, który umiera, człowieka, który jest w agonii. I tak naprawdę to jest medycznie, naturalnie niewytłumaczalne. Mieliśmy w ostatnich latach na naszej ziemi, polskiej ziemi, dwa takie cuda eucharystyczne w Sokółce i w Legnicy. Jezus Chrystus pokazał nam naocznie, patrzcie, jestem obecny. To nie jest wymyślona rzecz, to nie jest jakiś mit, ale ja naprawdę jestem, to jest naprawdę moje ciało. Dlatego, moi drodzy, zachęcam Was do tego, abyście uwierzyli w obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie, abyście pogłębili swoją wiarę i co najważniejsze, abyście praktykowali relacje z Jezusem Chrystusem ukrytym pod postacią chleba. Czy to na mszy świętej, na której spotykamy się realnie z Jezusem Chrystusem. I dlatego właśnie zachęcam wszystkich do uczestnictwa, fizycznego uczestnictwa we mszach świętych. Często e, słyszę takie pytanie, a po co mam iść na mszę świętą? Co mi to daje? To jest właśnie spotkanie z żywym Jezusem Chrystusem. E, czy też w kaplicach wieczystej adoracji. Zapraszam. Moi drodzy, na zakończenie e, chciałbym Was też e, prywatnie o jedną rzecz poprosić. Dzisiaj widzicie, tu jest ciemno, bo w sobotę, we środę wieczorem to nagrywam. Jutro je będziemy spotykać się na procesji. I moja prywatna prośba. Kiedy oddajemy cześć Jezusowi Chrystusowi na procesji, jest taka tradycja, że najlepiej oddamy cześć Chrystusowi klęcząc. Tam nie ma mowy o kucaniu. Tam klęczymy. Dlatego proszę Was, nie kucajmy przed Najświętszym Sakramentem, a naprawdę realnie uklęknijmy. Życzę wszystkim prawdziwego, realnego i przepełnionego wiarą uczestnictwa w procesji Bożego Ciała. Niech Was na jutrzejsze święto Bóg błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.